Coś tam zrobiliśmy. No tam dwóch typów położyłem na tym, no to, to jest okej. Do Caerleonu skaczemy i z Caerleonu coś spróbujemy zarobić jakiś pieniążek, nie? Żeby coś tam skoczyło. Może nie za dużo, ale żeby zawsze coś tam weszło. Przypominam, że jak ktoś chce wesprzeć kanał, to zapraszam. Macie link przypięty na czacie do gierki Warpath. Będziemy dzisiaj grali z widzami. Z P C ta trzeba założyć konto. Z tego linku macie tam nawet dodatkowo taki bonusik. Można... Zaznaczę potkę, potkę. Można z tym linkiem dostać jakiś bonusik na start, jakieś takie początkowe itemki, jakieś przyspieszacze, te sprawy. Jakby ktoś chciał wesprzeć kanał, to zapraszam do wbicia dwudziestu rozdziałów, pokonania dwudziestu rozdziałów w tamtej gierce. Nie trzeba nic wpłacać, taki darmowy donate, że tak powiem, darmowa forma donatowania. Dobra, idziemy coś pozarabiać. Czekajcie, mam pelkę tutaj? Thetfordu? Mi się... Mam pelkę Thetfordu. Okej, to najważniejsze. To buty mam, to jeszcze w sumie klata. Klata. Czapkę to żołnierza trzeba złapać, też będzie prosto raczej. I warbow. No dobra. Dobra, dobra. Nie, no to jest impreza. Ym, tak, no na, na Corruptedach warbowkiem, nie? Bym sobie spróbował, może coś akurat by się tam strzeliło. Bo czemu nie? Czasem się udaje. Dobra, spróbujmy na turkiem coś zrobić. O, jest mieścisko, także gitara. Też solowy, wolałbym duo. No, kasę, no ale dobra, niech będzie. Tak dużo tych abi widziałem, że teraz jak nie znajdę, to będzie chamstwo. Bo chyba z trzy czy cztery minąłem na tym kersie. No także, no tak samo na zbieraczu przecież tam mijałem. Nie no, zdarzyło się parę razy odnośnie tego teamu, nie? Takiego pseudo-teamu jeden na jeden. Zdarzyło się parę razy, że tam udało się kogoś zabić i faktycznie było fair wszystko. I nawet jakiś tam podział był w Brazilian. Ale dosłownie trzy czwarte takich teamów złożonych z pseudo-kolegami w mistach, z takimi randomami, to się kończy tym, że ostatecznie ci nóż w plecy wbijają i zgarniają i to, co z typa zbiliście, i jeszcze swoje, nie? Oleją się.